Jestem pasjonatką. Regularne uprawianie sportu, aktywności fizycznej trochę pokazuje nam innych siebie. W akademii wisiało kilka zdjęć dziewczyn w czerwonych koszulkach. No i się zastanawiam, o co chodzi w ogóle z tymi czerwonymi koszulkami, co to jest. Okazało się, że to jest właśnie Top Team. Top Team to są ludzie, którzy muszą się okazać wyjątkową wytrwałością, determinacją w treningu, aby ostatecznie zdać egzaminy. Bo prawda jest taka, że to są testy na tyle wszechstronne, że musisz się w pełni oddać treningom związanym tylko z ketlami. W pracy z ketlami rywalizujesz tylko ze sobą. No to jest takie piękne, no ale umówmy się, życie wygląda tak, że, że czasami jednak ci inni ludzie, tak, taka pozytywna rywalizacja tutaj wchodzi w grę.
I can make your angels moan, flicker halos every night. Bachelor Dracula biting next to any appetite. A bastard filled with hazards, I'm just casting out the light. To match this type of passion, you will have to hit the pipe. Dope.
Jestem trenerką, patrzę na ludzi, którzy trenują, trenuję ludzi, trenuję ludzi czysto rekreacyjnie, są często osoby pracujące w korporacjach, w firmach. Najfajniejsze w trenowaniu ludzi jest satysfakcja z tego, że oni są coraz sprawniejsi, zdrowsi i że są wdzięczni. To jest największa wartość w tym wszystkim, że taka osoba mi dziękuje, bo się dobrze czuje, bo nie bolą jej, ją plecy, bo no, poprawia się sylwetka, bo generalnie czuję się lepiej. I to, kiedy ja jako specjalistka widzę, jak te osoby ewoluują, są coraz lepsze. Trening bardzo się przekłada na życie. Bardzo, bardzo przekłada się na psychikę, przekłada się na poczucie pewności siebie, na poczucie skuteczności, na satysfakcję ze swojej jakości swojego życia. Bo kiedy czujesz, że dbasz o siebie, no to trudno, żebyś nie był, był niezadowolony z siebie. Kiedy przy, przechodzę przez jakiś taki gorszy czas, gorszy moment, to to jest jedyny, jedyna chwila, kiedy się odcinam od rzeczywistości. Mm, od emocji jakichś trudnych. Trening powoduje, że wyłączasz się na, na przykre sprawy, na trudne wydarzenia, tylko po prostu jesteś tu i teraz. Myślę, że trening w jakimś stopniu uczy um, bycia tu i teraz, bo to teraz masz wykonać ten oddech, teraz masz się spiąć, teraz, teraz masz dźwignąć. Jak się zdekoncentrujesz, no to to właśnie jest też ten klucz w treningu siłowym, to nie pójdzie, po prostu nie pójdzie. To jest, to jest w jakimś stopniu terapia. Skoro ma, posiadasz umiejętność niewybiegania za bardzo w przyszłość i nie rozpamiętywania przeszłości, to się dzieje właśnie podczas treningu.